Hejka kochani, witam Was na kanale Kontrolowana Łydka. Dzisiaj pokażę Wam moją kolekcję koni. Wiem, że taki odcinek chcieliście zobaczyć. No dobra, to bez zbędnego przedłużania zaczynamy odcinek. Tutaj mamy ogiera rasy Mustang. Jest w ekskluzywnym malowaniu, niewycofany. Numer katalogowy to 72142. Klacz holsztyńska, niewycofana, numer katalogowy 13858. Ogier Mustang, niewycofany, numer katalogowy 13805. Klacz Tennessee Walking, wycofana, numer katalogowy 13713. Klacz trakeńska, niewycofana, numer katalogowy 13888. Klacz islandzka niewycofana, numer katalogowy 13790. Klacz lipicańska wycofana, numer katalogowy 13737. Wałach holsztyński niewycofany, numer katalogowy 13859. Klacz Tinker Exclusive niewycofana, numer katalogowy 72137. Ogier andaluzyjski niewycofany, numer katalogowy to 13821. Ogier fryzyjski wycofany, numer katalogowy to 13667.
Już.
Klacz trakeńska wycofana, numer katalogowy to 13757. Ogier Tennessee Walking wycofany, numer katalogowy to 13879. Klacz Haflinger wycofana, numer katalogowy to 42113. Wałach Quarter Horse niewycofany, numer katalogowy to 42514. Ogier Tinker wycofany, numer katalogowy 13791. Klacz andaluzyjska niewycofana, numer katalogowy 13793. Ogier Pinto wycofany, numer katalogowy 13794. Klacz Clydesdale wycofana, numer katalogowy 13809. Klacz Camargue wycofana, numer katalogowy to 42111.
Ogier Haflinger niewycofany. Numer katalogowy to 13813. Ogier trakański Exclusive niewycofany. Numer katalogowy to 72136. Źrebie arabskie niewycofane. Numer katalogowy 13762. Źrebie Tennessee Walking wycofane. Numer katalogowy to 13804. Źrebie Clydesdale wycofane. Numer katalogowy 13810. Źrebie Mustang niewycofane. Numer katalogowy 13807. Ogier Mini Shetty wycofany. Numer katalogowy to 13775. Źrebie Knabstrupper wycofane. Numer katalogowy 13760. Źrebie holsztyńskie niewycofane. Numer katalogowy 13860. Źrebie trakańskie niewycofane. Numer katalogowy 13758. Źrebie Appaloosa niewycofane. Numer katalogowy 13862. Źrebie arabskie niewycofane. Numer katalogowy 13762. Wałach Tennessee Walking Exclusive wycofany. Numer katalogowy to 13832. Ogier Mustang dębujący wycofany. Numer katalogowy to 13624. Ogier arabski niewycofany. Numer katalogowy 13907. Klacz lipicańska niewycofana. Numer katalogowy 13819. Klacz andaluzyjska wycofana. Numer katalogowy 13668. Klacz arabska wycofana. Numer katalogowy 13761. Klacz fryzyjska wycofana. Numer katalogowy 13749. Wałach Clydesdale wycofany. Numer katalogowy 13808. Wałach Tennessee Walking wycofany. Numer katalogowy to 13832. Ogier pełnej krwi angielskiej niewycofany. Numer katalogowy 13856. Klacz arabska wycofana. Numer katalogowy 13761.
Klacz Knabstrupper wycofana. Numer katalogowy 13769. Klacz Tennessee Walking wycofana. Numer katalogowy to 13833. Ogier islandzki niewycofany. Numer katalogowy 13815. Ogier Appaloosa wycofany. Numer katalogowy 13732. Klacz Pinto wycofana. Numer katalogowy 13795. Źrebie Mini Shetty wycofane. Numer katalogowy 13862. Klacz szetlandzka wycofana. Numer katalogowy 13750. Klacz holsztyńska wycofana. Numer katalogowy 13729. Klacz Rocky Mountain niewycofana. Numer katalogowy 42469. Ogier hucuł treningowy wycofany. Numer katalogowy 13706. Ogier Camargue wycofany. Numer katalogowy 13710. Klacz arabska niewycofana. Numer katalogowy to 13761. Wałach hanowerski niewycofany. Numer katalogowy to 42516. Klacz andaluzyjska niewycofana. Numer katalogowy to 42515. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka i jeszcze raz chciałabym bardzo podziękować Zuzi, która pomogła mi zidentyfikować wszystkie konie. Sama bym to robiła chyba z rok, a ona to zrobiła dosłownie w 3 dni, więc Zuzia, naprawdę bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!